Spektrum autyzmu to zaburzenie o charakterze neurologicznym, a jednocześnie moja diagnoza. To sprawia mi wiele trudności. Zwłaszcza w szkole, gdy koledzy mnie zagadują. Wtedy staję się nieśmiały, jakby wcale nie umiem rozmawiać. Śmieją się ze mnie. Ale znalazła się jedna osoba, Kasia. Stała się moją najlepszą przyjaciółką. Wydaje się, że zawsze mnie rozumie.
Od jakiegoś czasu zauważyłam, że Piotrek jest inny. Czasami porusza się dość nietypowo. Nagle staje się nieśmiały, jakby wcale nie mógł sobie poradzić w relacji z innymi dziećmi. Wtedy zrozumiałam, że po prostu potrzebuje mojej pomocy. Nie pozwalam, by inne dzieci śmiały się z niego. W trakcie naszej przyjaźni odkryłam, że jest niesamowity, jest kreatywny, twórczy i bardzo mądry. Ponadto jest dobrym kolegą. Kiedyś zapomniałam swoje śniadanko. Bez wahań podzielił się ze mną swoją kanapką. Czasami trudno mu się odnaleźć w naszym świecie, ale jest super kolega i razem poradzimy sobie ze wszystkim.